Wakacje z humorem. Literackie poszukiwania zabawnych stron życia. Wakacjom towarzyszył konkurs Portret najzabawniejszego bohatera literackiego. Bielsko-Biała, 70 lat razem Bielsko-Biała. Rozstrzygnięcie konkursu. Pierwsze miejsce Marek Kawalec. Drugie miejsce Gabriela Ossowska. Trzecie miejsce Laura Poloczek. Trzecie miejsce Anna Korzus. Wyróżnienie Maksymilian Jasiński. Wyróżnienie Kornelia Rusin. Wyróżnienie Monika Gizicka. Pierwsze miejsce Ewa Kuberska. Drugie miejsce Tomasz Fucek. Drugie miejsce Antonina Łukasik. Trzecie miejsce Maria Golda. Trzecie miejsce Antonina Smolec. Wyróżnienie Julia Dędys. Wyróżnienie Roxana Kmiecik. Wyróżnienie Nadia Janda. Wyróżnienie Alicja Kijek. Wyróżnienie Kazimierz Staszewski. Pierwsze miejsce Karolina Gajda. Pierwsze miejsce Jan Szewczyk. Drugie miejsce Aleksandra Kawalec. Trzecie miejsce Klaudia Oskwarek. Wyróżnienie Marcin Sikora. Wyróżnienie Daria Poloczek. Nagroda specjalna Karolina Siranga. Nagroda specjalna Bohdan Daniel. Cieślak Michał. Wiktoria Fabia. Klaudia Gawęda. Wiktoria Gierczyk. Wojciech Gierczyk. Hanna Golda. Samuel Golda. Mateusz Goliasz. Alicja Kania. Adela Kawecka. Jan Kawecki. Urszula Kijek. Kinga Kośka. Filip Kubica. Natasza Kulińska. Maja Kwaśny. Anna Lachowska. Ewa Lachowska. Michalina Legień. Klara Lorenz. Bartłomiej Lubaś. Magdalena Łuczyn. Wojciech Matlak. Radosław Niedziela. Laura Oskwarek. Ignacy Papała. Aleksander Piecha. Dominik Potoczny. Jan Potoczny.
Maciej Potoczny, Iwan Przygoda, Maksymilian Pudło, Lena Siemaszko, Leon Staszewski, Maksymilian Stekla, Mateusz Stopka, Wiktoria Uroda, Justyna Wiewióra, Iga Wojdanowska, Marta Zając, Maja Zawora, Oskar Szemiczek, Anna, Dawid, Franciszek, Gabriela, Jakub, Kacper, Karol, Maja, Małgorzata, Oskar, Pola. Wakacje z humorem. Literackie poszukiwania zabawnych stron życia. Dziękujemy wszystkim uczestnikom konkursu i gratulujemy laureatom. Bielsko-Biała, 70 lat razem Bielsko-Biała. Po odbiór nagród oraz do obejrzenia wystawy zapraszamy do działu udostępniania zbiorów dla dzieci i młodzieży.